Dzisiaj zagramy sobie w Jajko Event. To jest taka śmieszna gra, polska gra na Robloxie. I na pewno się zaśmiejecie chociaż raz. Zobaczmy. Aha, bo musimy tutaj kliknąć. Graj. Dobra. Okej. Dobra. Ja poszukamy teraz tych... O. O nie, to jest ten kurczak.
Gałko, co żeś zrobił?
Co to jest? O nie, kurczak, on podobno ten... No... On podobno dziobie. Tutaj, o, dobra, wchodzimy i tak do kurczaka. Gdzie jest kurczak? No gdzie kurczak zniknął? O nie, jest kurczak jednak. Aaa! Co on mi zrobił? Dobra. Aha, to jest jajko po prostu. Dobra. O, tu było coś fajnego chyba.
Kompot, modra kapusta
Ej, tu był kompot. Aha, kompot jest przy innym stole, dobra. To ja lecę tam.
Kompot, przełknąć pyszny kompot i rolada raz.
Lekkostrawny kompot. Przełknąć pyszny kompot. I rolada raz. <laughs> O, kotek! To Maxwell! Chodźcie go pogłaskać. O, to jest ten serniczek. No, czemu on nie chce mówić? No serniczek, mów. Robię coś, żeby on mówił, ale on nie mówi, no. Tu się chyba coś zepsuło, bo ten serniczek normalnie mówił: pyszny serniczek, pyszny serniczek. I Alois, Sebastian, zrób mi serniczek. No ale nie, na to wygląda, że on nie działa. Ten. Nie ma niestety serniczka. Szkoda. Ej, co to jest za radio? Tam jest keyboard? No to ja sobie idę pograć na keyboardzie. Ja do... Aha. Nie, to ja już sobie idę stąd. Aaa! O, dobra, poszłam. Poszłam sobie. O, w telewizji chyba leci coś ciekawego. O. No. Co ciągle wyłączacie tę telewizję? Mini, mini Polaków w Rosji. Nieźle. Dobra. A tego nudnego kanału nie ma? Dobra. Ej, tu jest jakiś kręcący się kubek. <laughs> Co to jest? O Boże. Piwo, piwo, piwo. To jest śmieszne nawet.
Aha, bo to jest to kakałko, coś ty zrobił, to jak ten. To jest... O nie, kurczak znowu kogoś ten. Kogoś podziobał. No. Ja chcę rozlać to kakao. O, dobra, rozlejemy kakałko.
Kakałko, co żeś zrobił?
Kakałko, coś ty zrobił. To jest nawet spoko. O, tak. I co, to już nie działa? Dobra, zobaczymy. Może potem będzie działało. Mam nadzieję, że tym razem zadziała ten serniczek. No nie działa. Zrobię drugą część tego jajko event. A właśnie. Pójdę teraz. Pójdę sobie teraz. O. Co to jest za dziwne obby? Nie, nie, omijamy. Omijamy to wszystko. Ja tu idę do mojej ulubionej rzeczy z tego. Tak, takiej najśmieszniejszej. On ma jeszcze kubek. Ten kubek jest nawet na twarz. Gda, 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 gda. Dobra, piszemy do tego ziomka, że też nie lubię Duolingo. Dobra, ale trochę cringe'owe to tło, więc sobie już pójdę. Gdzie jest ten nienawidzę Duolingo? A, tutaj jest. Dobra, zobaczymy, co tam leci. Nic nie leci, bo oni tam ciągle grzebią przy tym telewizorze. O nie, to jest ten nudny program, ale oni wyłączyli. No, co jest? Słabo mi się tutaj chodzi. <laughs> Dobra, jest. Poskaczę sobie w sumie na tej trampolinie. Co tam leci znowu ten nudny program w telewizji? No to pa.